Dzień dobry, szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie, witam Państwa, witam drogie dzieci, które dzisiaj przyszły tutaj do szkoły, właściwie przyszły rano już do szkoły, ale teraz się pojawiły tutaj na hali, żeby właśnie zaświętować. Myślę, że możemy to świętować. Dzisiaj mamy uroczyste podsumowanie inwestycji. Jest to inwestycja, która miała nazwę Modernizacja budynku Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Istebnej poprzez przebudowę dachu wraz z pracami towarzyszącymi i dostosowaniem do wymogów przeciwpożarowych. Nazwa długa, także posiłkowałam się tutaj, słuchajcie. Nasza gmina realizowała tą inwestycję już od kwietnia 2023 aż do lutego 2024, więc prawie cały rok, słuchajcie, tutaj był ten remont, ale to myślę, że wszyscy doskonale o tym wiemy, dzieciaki wiedzą, my też wiemy, że bardzo długo ta inwestycja trwała, bo była bardzo, bardzo ważna. I dzisiaj właśnie mamy okazję, żeby się spotkać i zaprezentować te efekty. Dzieciaki myślę, że już w międzyczasie gdzieś tam biegały i widziały efekty. My oficjalnie je dzisiaj też zobaczymy.
Inwestycja, która została zrealizowana w ostatnim czasie, wiązała się z bardzo dużym zaangażowaniem całego zespołu z Urzędu Gminy w Istebnej, ponieważ gmina Istebna była inwestorem, oraz z ramienia wykonawcy, tam cały zespół bardzo dobrych kierowników budowy, a także zespół nadzoru inwestorskiego przystąpił do realizacji przedsięwzięcia, które było dla nas priorytetem w tej kadencji, czyli przebudowa budynku gimnazjum, dawne gimnazjum w Istebnej. Teraz znajduje się tutaj szkoła podstawowa numer 1 w Istebnej i udało nam się to. To jest dzisiaj bardzo wielka satysfakcja z wykonanej pracy, z wykonanej przebudowy, ponieważ wcześniej, jest to stosunkowo nowy obiekt, bo ma ponad 20 lat. Wcześniej tutaj w salach dosłownie kapało dzieciom na zeszyty, na głowy i było bardzo zimno. Gdyby nie środki rządowe, a pozyskaliśmy prawie 5,5 miliona złotych właśnie na tą inwestycję, to dzisiaj na pewno nie moglibyśmy sami z własnym wkładem z budżetu przystąpić do realizacji tego zadania. Dzięki panu ministrowi Stanisławowi Szwedowi, pani senator ówczesnej Dorocie Tobiszowskiej, pozyskaliśmy pieniądze rządowe, udało się inwestycje zrealizować. No i dzisiaj, jak zapytam dzieci, które po roku, ponad roku przerwy wróciły tutaj z drugiego budynku szkoły podstawowej na Dzielcu, właśnie do tych sal, to że widziałam ich uśmiech, entuzjazm, zadowolenie i teraz przeszliśmy po tych klasach, kiedy już odbywają się lekcje. To jest największa satysfakcja, to jest coś niewymiernego dla tych dzieci, dla tej społeczności szkolnej, dla tej kadry pedagogicznej warto zrobić tą inwestycję.
Przeprowadziliśmy kilka dużych inwestycji wielomilionowych. Największą mamy jeszcze w toku prawie 11 milionów złotych na przebudowę Gminnego Ośrodka Kultury w Istebnej wraz z całym otoczeniem, z placem, z pierwszą częścią parku. Teraz jeszcze będzie druga strona przebudowana. To są bardzo duże zadania inwestycyjne. Mieliśmy też możliwość w tej kadencji przebudować oczyszczalnię ścieków w Koniakowie na Pustkach. Też zadanie, które sięgnęło prawie kwoty 9 milionów złotych, również z dofinansowaniem zewnętrznym, tutaj środki unijne, środki rządowe, taki montaż finansowy był. I przebudowa oczyszczalni ścieków w Istebnej w Glinianym, tutaj też inwestycja ponad 4 miliony złotych. To są zadania bardzo kluczowe, strategiczne dla gminy Istebna. I dzięki temu, że mam dobry zespół ludzi, z którym dane mi jest pracować na co dzień, bardzo wiele przychylnych ludzi na ważnych funkcyjnych stanowiskach, udało się pieniądze pozyskać, sprawnie je wydatkować i efekty są namacalnie widziane. Ja mam dzisiaj bardzo dużą satysfakcję z tego, że to się udało zrobić, bo to są sprawy nierozwiązane od wielu lat, bo przecież tutaj dzieci uczyły się od 99 roku w tym obiekcie. No jak można się komfortowo czuć w sali, gdzie jest zimno, gdzie trzeba rozkładać miski, wiadra na korytarzu, bo po prostu lał deszcz, błędy konstruktorskie, błędy wykonawcze, błędy w bieżącym utrzymaniu tego budynku po prostu skutkowały tym, że trzeba było to wszystko gruntownie przebudować. Opracowaliśmy bardzo dobry projekt z panem projektantem, architektem Wałkuskim. Bardzo szybko tutaj mój zastępca Łukasz Małysz przyłożył się do pracy, szybko uzyskaliśmy pozwolenie na budowę. No i potem trafiliśmy też na dobrego wykonawcę. Wykonawcą była firma Modular. Ona nam tutaj też sprawnie przeprowadziła zakres prac budowlanych na obiekcie. No i oprócz tego trzeba powiedzieć, że cały ten obiekt nie spełniał wymogów, obecnych wymogów PPOŻ, czyli dostosowania do rozwiązań przeciwpożarowych. My to wszystko zrobiliśmy w tej kadencji, zaprojektowaliśmy i wykonaliśmy. I tak znajdujemy się tutaj przed budynkiem tego gimnazjum, gdzie jest piękny plac manewrowy umożliwiający w razie, nie daj Boże, jakiegoś zagrożenia właśnie swobodne poruszanie się samochodów bojowych, strażackich. I chciałabym też powiedzieć, że te rozwiązania, które są w środku, związane z PPOŻ, tutaj klatki schodowe dostosowane, wszystkie sale, ciągi wentylacyjne i docieplenie tego obiektu, doświetlenie, bo przedtem były ściany ukośne, teraz mamy ściany po prostu podwyższone i naprawdę no, jest tutaj zrobione to zadanie, powiedziałabym, na piątkę z plusem.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, Pani Wójt, Panie Ministrze, Szanowna Pani Dyrektor, Panie Zastępco, Panie Przewodniczący Rady Miasta, Radni, no i oczywiście witam też firmę, która spowodowała tu to ogromne zamieszanie. To dla mnie zaszczyt, że Pani Wójt pamiętała o mnie i otrzymałam zaproszenie na tą dzisiejszą uroczystość. Zawsze i wszędzie będę Panią wspierać, ponieważ od wielu lat obserwuję Pani działalność i to, co dzieje się w Istebnej, a powiem, że przyjeżdżam tu od 40 lat, bo mam tu swój dom, jestem z Istebną bardzo związana. To, co się dzieje przez ostatnie lata, to naprawdę dzieje się bardzo dużo, jestem pod ogromnym wrażeniem. Drodzy Państwo, widzieliśmy tutaj, jak siedziałam w pierwszym rzędzie z panem dyrektorem, że nie wszystko zostało jeszcze zrobione i mamy tego oczywiście świadomość. Jeżeli tylko będziemy mogli, to będziemy pomagać dalej, żeby inwestycja została zakończona, ponieważ środki finansowe nie wystarczyły na wszystko, a inwestycja, mimo że była dobrze obliczona, to no niestety wojna i inne sytuacje spowodowały, że ten materiał zaczął drożeć i nie wystarczyło na wszystko. Także ja życzę Pani i Państwu, żeby ta inwestycja została dokończona, a z mojej strony deklaruję dalszą współpracę. Bardzo Państwu dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Drodzy i szanowni Państwo, pozdrawiam gorąco wszystkich Państwa, tych najstarszych i tych najmłodszych. Myślę, że dla nas wszystkich tutaj, którzy siedzimy, najbardziej takim radosnym momentem było podziękowanie dzieci za te inwestycje. Myślę, że to jest dla nas wszystkich duża satysfakcja, że możemy dzisiaj uczestniczyć w końcowym etapie, czy jeszcze może nie końcowym, jak tutaj powiedziała pani senator, modernizacji zespołu szkolno-przedszkolnego. Oczywiście nie działoby się to bez ludzi, którzy tutaj się zaangażowali, dlatego bardzo dziękuję pani wójt Łucji Michałek-Chudeckiej za to zaangażowanie, nie tylko w tej inwestycji, bo ostatnie lata dla gminy Istebna, jeśli chodzi o środki inwestycyjne, to były dobre lata i moglibyśmy sobie tylko życzyć, żeby tak dalej było. Czy będzie? Zobaczymy, ale ten okres, który był, to naprawdę był dobry okres i pani wójt bardzo serdecznie gratuluję. Dziękuję wszystkim współpracownikom, całej Radzie, którzy wszyscy przyczyniają się do tego, aby gmina Istebna pięknie się rozwijała. A że mam niedaleko do was, to chętnie do was przyjeżdżam i cieszę się, jak gmina się rozwija. Dzisiaj się cieszę z tego, że dzieci będą się uczyć w godnych, dobrych warunkach, że będą mogli się kształcić, a po obejrzeniu waszego tutaj spektaklu myślę, że tym bardziej warto tutaj przyjeżdżać, żeby również poczuć ten autentyczny patriotyzm, który tutaj w Istebnej, w całej gminie jest. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz serdecznie wszystkim dziękuję.
Okazja, że pójdziecie, chcecie iść z nami przeciąć tą wstęgę? No to był chyba faktycznie dobry pomysł. Dobra, słuchajcie, to zanim przetniemy, to ja jeszcze skorzystam z tej okazji, że jestem na scenie i zaproszę was wszystkich bardzo serdecznie, bo jutro tu właśnie na tej scenie będziemy mieli koncert papieski. Mieliśmy papieża Polaka, Jan Paweł II i właśnie chcemy dla niego zrobić taki koncert, wysłuchać piękne pieśni papieskie, które właśnie on najbardziej lubił. Także jutro zabierzcie rodzeństwo, zabierzcie rodziców, zabierzcie babcie, dziadków i przyjdźcie tutaj na 19 właśnie na ten koncert. No a teraz słuchajcie, no to co? Idziemy przed rotundę i przecinamy wstęgę.
Chodź tu z tej strony. Tak, chodź. Chodź. O! Uwaga, tniemy. Przytrzymiemy jeszcze. O, trzymiemy.
Przeciwpożarową.
Gdzie pan minister?
Okap byłby duży.
Dobrze, to przejdziemy do góry.
Tak, tak.
Pan Michał może powiedzieć, co zaprojektował, a my powiemy, myśmy to zrobili.
Tak, tak.
Tak, tak.
Tak.
Znaczy nie ukrywam, że dużym wyzwaniem to były rzeczywiście rzeczy pożarowe, nie? Bo obiekt, no jednak przepisy się zmieniły trochę, to znaczy, że część kosztów to były też rzeczy pożarowe. Dodatkowo no, ocieplenie tego obiektu, które myślę, że tu korzystnie wpłynęło na oszczędność energii, wentylacja mechaniczna, no i cała funkcjonalność tego ostatniego piętra.
Tak. My to widzimy.
Nie? No tu na rotundzie no całe pokrycie dachowe, została główna konstrukcja drewniana, zabezpieczenia też przeciwpożarowo specjalnymi preparatami, płyty gipsowe, no, instalacje elektryczne, malowanie, także no, wygląda jak wygląda, myślę, całkiem przyzwoicie. Także.
To znaczy bardzo duża warstwa jest tutaj ocieplenia i my to czujemy, bo tu zawsze było zimno, a teraz tu jest bardzo cieplutko i to czuć od razu, że tu jest dużo cieplej, nie?
Tak.
No i duże to było wyzwanie, bo akurat były to dodatkowe koszty, prawda? Jakby poza tym, co mieliśmy, nie?
Tutaj na rotundzie tak.
Tak, tak.
Znaczy generalnie cała inwestycja też się opierała o tym, to będziemy mogli zobaczyć u góry, że stropy są obniżone, są docieplone, ta izolacja nie tylko wilgociowa, ale przed deszczem chroniąca, ale też przed ubytkami ciepła.
Tak.
No i wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła, co poprawi komfort. Na pewno już teraz w zimie było tutaj, mimo że lekcje się nie odbywały na ostatniej kondygnacji jeszcze, ale już było czuć,
To już w ogóle tak. Były zakręcone kaloryfery, a było tam ciepło.
że ten komfort termiczny jest dużo lepszy.
Tak mów to Kasia.
No a nie mówiąc o tym, od czego zaczęliśmy, jak pani wójt wspomniała tam na auli, że dzieciom po prostu kapało na głowę, czy tam na ławkę i I na zeszyty, mówiąc wprost, no to już jest przede wszystkim.
No tak. Trzeba powiedzieć też, że chyba ważne jest to, że są poprawione warunki PPOŻ, bo wykonaliśmy tu szereg takich prac, które pozwalają dostosować ten obiekt do obecnych przepisów.
Bardzo, bardzo.
Także to jest chyba też ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa funkcjonowania.
To też zobaczymy na klatkach schodowych, gdzie są wydzielone pożarowo systemy oddymiania i też są wyjścia ewakuacyjne bezpośrednio na plac za budynkiem.
Tak, systemy oddymiania, napowietrzania też.
Plac, który tutaj firma pana Golika też wykonała manewrowy i drogę pożarową, to też bardzo istotna część inwestycji. No to może przejdziemy po prostu i zobaczymy, jak to wygląda.
Może przejdziemy na drugie piętro. Tak, zapraszam.
Dzień dobry.
Zapraszam, zapraszam mamy.